Patrz i robię skok z życia, a tu jest bardzo głęboko.
Ja.
No to
jedziemy. No to...
O, jak fajnie.
Ty, po co ci ten kapok? No kurde, chłopie, ty stoisz normalnie.
Fajnie, idę tam dalej. Jest tak głęboko, superowo. O.
Jak tam?
Ta lilia.
Aha.
To jest do mojej ukochanej żony.
Aha, dlatego tam płynąłeś.
Tak,
znaczy, szłeś piechotą.
A teraz idę, idę.
No.
Nie, ty, ja pierdolę.
Co ty na czworakach pływasz?
Ja, bo tu, kurwa, jak to ostre.
Ty normalnie, on płynie, on chodzi na czworakach.
Koło ratunkowe ci dać.
Na czworakach chodzi, ja pierdolę.
A teraz plum.
Tak.
Jako fajna ta woda.
Ty, a po co ci ta czapka?
Nie, ale fajno jest.
Ja wiem, to jest żółty czepek, żebyś mógł pływać po jeziorze.
Co?
Pływasz w żółtym czepku.
A ta lilia, tak jak mówiłem wcześniej, była do mojej żony.
Tak. Ale ty pływasz czy chodzisz?
Musiałem iść w kapoku, bo się boję, że się utopię.
Tak.
Tak jak ci to tyle mułu jest, nie?
Ja, muł jest, ale tam przy tym jest kamieniste takie.
No to ty.
Jak tam nogi bolą, niesamowicie, kurwa, nie?
Jakie kamienice?
Tam jest kamienisto.
Myślałem, że kamienice.
Kamienisto jest tam. Dobra, wyłącz to już.
Jak wyłącz? Teraz będzie najlepszy numer, jak będziesz właził i się parę razy wypierdolisz.
No właśnie.
Co?
No właśnie do łódki.
No właź do łódki. No teraz najważniejsza sprawa. No właź do łódki, no.
Dobra, postaram się wleźć.
No.
Tu, najlepiej tu.
Tu, tu. Najlepiej na dziobie, najwyżej.
Do ziółka.
Ale on cię... No, tak. Tak, no. Ty, ale nie wywal nas z tej łódki. Ty, w ilu tych slipkach pływałeś? W dwóch?
Kto to nie potrafi?
Jedne slipki, drugie slipki.
57-latek.
Ha, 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 ha.
I...
Nie kap na mnie.
Na miejscu.
Dobra, hejka. Ja pierdolę się wybiwco zaraz.